Cześć! Dzisiaj chciałam Wam przedstawić platformę, którą ja używam dla mojego biznesu i która, nie ukrywam, zaoszczędziła, zaoszczędziła mi mnóstwo stresu, czasu, um, dlatego że jest jakby wszystko pod jednym parasolem. Nie wszystko, większość rzeczy jest pod jednym parasolem, a ja nie ukrywam, lubię prostotę. Na samym początku e, też przeszłam przez okres próbowania różnych rzeczy, różnych platform, ale nie ukrywam, mając rzeczy trochę tu, trochę tu, website gdzieś indziej, maile gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej, landing page gdzie indziej, zrobiło się to trochę takie niepołączone, że tak powiem. Można to połączyć jak najbardziej, jeżeli masz zespół ze sobą, <laughs> to jak najbardziej to może działać. Ja nie ukrywam, dla mnie ja szukałam czegoś łatwego do obsługi, ale również efektywnego. Więc w momencie, moja pierwsza strona była na Squarespace, ale szukałam czegoś, żeby zmienić um, moje maile, mój e-mail marketing. Także szukałam czegoś a la Active Campaign, um, czy coś podobnego, więc patrzyłam na różne opcje, ale w tym samym czasie też wiedziałam, że będę chciała szukać miejsca, gdzie mogę mieć mój własny kurs również. I nie ukrywam, na samym początku Kajabi troszeczkę um, stwierdziłam, że na pewno nie, bo to będzie najdroższe, bo wiedziałam, że Kajabi no, nie jest najtańszą platformą, ale z czego sobie nie zdawałam sprawy, jak podliczyłam wszystkie koszty tych różnych innych platform, których, w które ja chciałam zainwestować, Kajabi <laughs> wyszło o wiele lepszą opcją dla mnie, więc zdecydowałam się spróbować, spróbowałam na czternaście dni, polubiłam i zostałam <laughs> z Kajabi. I ponieważ teraz używam już Kajabi prawie dwa lata, widzę bardzo dużo efektów, gdzie ten czas mi się zaoszczędza i jak efektywnie to działa dla mnie. I więc chciałam bardzo szybko zaprezentować takie um, szybkie przedstawienie, co w ogóle tutaj jest na Kajabi i z czego ja osobiście korzystam, dlatego że ja z wszystkich jeszcze opcji nie korzystam, bo ich na obecną chwilę nie potrzebuję, ale może to po prostu da Wam troszkę do myślenia, czy to będzie coś dla Was, czy nie. Um, Oczywiście tutaj, jak niektórzy z Was wiedzą, ja prowadzę mój biznes, większość biznesu w języku angielskim, oprócz oczywiście, jeżeli robię szkolenia gdzieś, jeżeli jestem gościem gdzieś, to oczywiście to jest w języku polskim. Mam też klientki, które są Polkami i wtedy oczywiście prowadzimy sesję po polsku, ale moje Kajabi jest w języku angielskim, ale wiem, że też mam kogoś, kto, znam osoby, które mają stronę i mają po prostu po angielsku i po polsku. Także w zależności gdzie jesteście, to może być opcja dla Was, e, może nie. Ale tak w wielkim skrócie chciałam Wam po prostu przedstawić, jak to wygląda. Czyli tutaj po Lewej stronie jest właśnie tych kilka opcji. Wspomnę jeszcze, że na dole jest coś, co nazywa się Kajabi Partners. To znaczy, że jeżeli na przykład ktoś, każdy z nas ma link afiliacyjny, czyli możemy zarabiać prowizję, jeżeli ktoś zapisze się do Kajabi przez nasz link, ta prowizja jest um, chyba teraz trzydzieści procent, także dosyć sporo, nie ukrywam. Um, Także to jest fajna naprawdę też inicjatywa, tym bardziej, że na przykład jak ja miałam czternastodniowy trial, darmowy trial, um, z tym linkiem jest trzydzieści dni. W komentarzu też jest to jest link, jeżeli macie ochotę spróbować na trzydzieści dni Kajabi. Oczywiście to jest mój, mój link afiliac, afili, no nie wiem jak po, po polsku powiedzieć. Affiliate link, afiliacyjny? Tak, tak się mówi po polsku? <laughs> um, Także jeżeli chcecie sprawdzić, to w komentarzu jest ten link, jeżeli chcecie na trzydzieści dni właśnie sprawdzić Kajabi. A, a co ogólnie tu mamy? Oczywiście poza dashboard, tą główną tablicą. Zacznę od dołu, bo produkty będą pewnie najważniejsze. Oczywiście Analytics, czyli dane, jak różne strony zachowują się, jaki, jaki mają performance. Kontakty, oczywiście nie, nie na wszystkie będę klikać, bo niektóre mają pewne dane, których no nie mogę <laughs> dzielić tutaj otwarcie. Kontakty, więc to są osoby, które albo są moimi klientami, albo są na mojej liście mailingowej. Marketing. Jeżeli chodzi o marketing, tutaj będą różne, tutaj właśnie będzie e-mail marketing, będą eventy, będzie można stworzyć funnels, również te lejki sprzedażowe tutaj można tworzyć. Teraz website. Website mogę akurat <laughs> otworzyć, tutaj nie ma nic, co musiałabym schować przed Wami. Więc jeżeli chodzi o website, to mi daje też, co Kajabi mi daje właśnie, że mogę mieć własną stronę internetową tutaj poprzez Kajabi. Wszystko w jednym miejscu, tak jak mówię, tu mi się, to mi się właśnie podoba. Różne design mogą mieć, bardzo łatwo jest stworzyć. Ja dosłownie w ciągu jednego dnia podstawy stworzyłam, a potem zmieniałam kilka rzeczy. Także są też strony, tutaj można właśnie stronę z internet, Twojej strony internetowej, które można osobno edytować. Są też landing page, czyli jeżeli mamy program i chcemy wytworzyć osobną stronę, tutaj można właśnie to wykreować. Fajne jest to, że po prostu domena zostaje ta sama, że nie korzystamy z różnych innych domen, tylko zawsze to jest monika todd kropka com i um, ukośnik jest wtedy po prostu końcówka inna, czy to jest mój program, czy to jest mój membership, czy to są te lead magnety, czyli jeżeli coś daję w zamian za adres, Twój adres mailowy.
I nie ukrywam, że do tych lead magnetów, magnetów zazwyczaj używam tego samego template'a, więc po prostu kopiuję, klonuję ten jeden i tylko czasami zmieniam zdjęcie z tyłu i oczywiście jaki załącznik jest dodawany, jaki mail ta osoba dostanie, jak ten lead magnet oni dostanie, więc znowu dosyć łatwo. Ja bardzo lubię prostotę, także to dla mnie się liczy. Lejki sprzedażowe też można tu wytworzyć, to jest nawigacja strony, blog też, ja nie ukrywam, próbowałam blog, blog raczej nie dla mnie, może kiedyś wrócę do tego, ale to nie jest um, moją perełką, nie jest zdecydowanie blog. E, sales, czyli sprzedaż, tutaj się stworzy te tak zwane checkout pages, stronę, gdzie właśnie już um, wpisuje się cenę, czy to jest subskrypcja, czy to jest payment plan, czy to jest od razu się płaci jakąś kwotę. Można to wszystko ustawić, jest to połączone z platformą Stripe, są inne platformy, z którymi można to połączyć. Ja mam Stripe i PayPal połączone tutaj do płatności, także jest zawsze opcja w zależności, jak kto chce płacić. I tak naprawdę nie muszę nawet tworzyć landing page, mogę samo checkout page stworzyć i na przykład wyśleć linka do checkout page, jeżeli do różnych innych ofert. Tak często robiłam do um, jakichś dodatkowych ofert, które nie są moimi standardowymi, e, tylko tworzyłam checkout page. E, do tego. E, jeżeli chodzi o produkty, bo to będzie pewnie najważniejsze, czyli do tej pory, tak jak mówię, e, e-mail marketing, do czego ja używam, to e-mail marketingowy, e, marketing e-mailowy, e-mail marketingowy, marketing e-mailowy, czyli maile, czyli jeżeli ktoś zapisał się na moją listę mailową, to jest właśnie tutaj, wysyłam maile też tutaj przez tą platformę. E, mam też stronę, mam landing pages. Tak jak mówię, blog próbowałam, no, raczej nie dla mnie, e, na razie. I teraz tak, jeżeli chodzi o produkty, bo Kajabi jest bardzo znane właśnie, to jest ich chyba najmocniejsza strona, e, jeśli chodzi o kursy, czyli um, od tego zaczęli, bodajże, bodajże, e, także z tego jest najbardziej Kajabi znane. E, ale oczywiście, jeżeli chodzi o produkty, jakie się tu ma, może być kilka opcji, mogą to może być kurs, może to być coaching, jest całkiem nowe i ja testuję coaching, nie ukrywam teraz, e, ale w każdym bądź razie coaching daje opcję utworzenia takich sesji, um, czyli powiedzmy, jeżeli mamy coaching package, który ma powiedzmy sześć sesji, tworzymy te sześć sesji, wypisujemy agendę, wypisujemy, co będzie przedyskutowane, jakie będą załączniki dodane, może coś trzeba będzie, będzie obejrzeć z powrotem po sesji, można notatki tam dopisywać, widoczne i niewidoczne. Także to jest naprawdę mocna strona tak zwanego trzymania tego momentum, że rzeczy się staną. Też wiem, że Kajabi pracuje nad własną właśnie wideo, czyli jeżeli przez ten coaching się zarezerwuje tą sesję, to będzie w Kajabi wideo i będzie od razu nagrane i od razu to też będzie wysłane. Także wtedy Zoom na przykład nie będzie potrzebny albo inna platforma do porozumiewania, porozumiewania się wirtualnie, ale tak jak mówię, dopiero testuję tą opcję. Jest też opcja społeczności, community, czyli zamiast na przykład grupy na Facebooku można założyć tutaj sobie społeczność. Ja przetestowałam to kiedyś, jeszcze brakuje kilka rzeczy dla mnie, szczególnie live video. Um, I to jest dużo dla mnie, to jest bardzo ważne, live video jest bardzo ważne dla mnie, także na razie jeszcze zostawiłam to, ale myślę, że do tego wrócę, myślę, że na pewno Kajabi coś wymyśli tutaj i oczywiście można też podcast. Ja głównie tutaj, jeżeli chodzi o produkt, mam dwa kursy, jeden kurs, jeden program w sumie i właśnie testuję tą opcję coachingową. Ja wykreuję później też wideo z detalami, jeżeli chodzi o konkretne, powiedzmy, kurs, kursy, czy coaching, czy społeczność i tak dalej, i tak dalej. Na razie w tym wideo tylko chciałam po prostu zaprezentować Wam ogólnie, jak to wszystko wygląda i dlaczego ja używam to. Dlatego, tak jak mówię, dla mnie to jest ułatwienie mojej pracy, zdecydowanie zaoszczędzenie mnóstwo czasu, mnóstwo stresu, próbowania połączenia różnych rzeczy i nawigowania z jednej strony na drugą. No, oczywiście dla niektórych to nie przeszkadza. Ja wolałam mieć wszystko pod jednym, pod jednym parasolem. Także jeżeli macie pytania na temat Kajabi, to oczywiście pytajcie jak najbardziej. Jeżeli macie ochotę spróbować na trzydzieści dni Kajabi za darmo, to jest link w komentarzu. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o Kajabi. Tak jak mówię, będę wykreować, wykreuję później też wideo, które będą z detalami dotyczyły pewnych rzeczy tutaj, w zależności od tego, co najbardziej, gdzie największe pytania będą się pojawiać. I to chyba tyle. Jeszcze coś miałam powiedzieć, ale po prostu wypadło mi dosłownie teraz. Wpadło mi i wypadło bardzo szybko. No i chyba mi nie przyjdzie. No i chyba mi nie wróci. <laughs> A, wiem. E, jeszcze jedna rzecz, którą naprawdę bardzo cenię, jeżeli chodzi o Kajabi. W momencie, kiedy ja zapisałam się do Kajabi, miałam i rozmowę, dwie rozmowy w sumie na Zoom z osobą z Kajabi, żeby u-, pomóc mi ustawić wszystko. Um, mają bardzo tak zwane Kajabi University, e, gdzie step by step, krok po, po kroku jest pokazane, jak założyć pewne rzeczy. Także jest bardzo dużo materiałów, które faktycznie pomagają nawigować całą tą platformę. I jeszcze dodam, też miałam kilka problemów z pewnymi ustawieniami i muszę przyznać, że obsługa rewelacja. Pomimo, że to było przez chatbox tutaj, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo szybko była odpowiedź i naprawdę dużo, dużo i mi pomogli. Także tutaj bardzo ich za to cenię. E, Jeżeli macie pytania, zadawajcie. Mój kanał jest zupełnie nowy, także jeżeli ta tematyka Was interesuje, budowanie biznesu online, marki i budowanie tej marki osobistej poprzez social media, to mam nadzieję, że zobaczę Was tutaj jeszcze na moim kanale i wciśniecie ten czerwony przycisk subscribe i mam nadzieję do zobaczenia niedługo.